Witam na kolejnym odcinku dzisiejszym. Chyba mnie nie było na początku słychać, bo oczywiście z- jeszcze nie przyszedł mi komunikat, ale w dzisiejszym odcinku znowu powracamy do niezbytnio zbyt wyświetlającej się serii, ale może tym razem odcinek się od ten, ten odcinek naprawi reputację tej gry od wczorajszego. Jak wam obiecałem, będziemy przechodzić kolejne trzy poziomy tej modyfikacji. Oczywiście. O, mamy coś nowego. Jak zwykle bierzemy to samo. No i dalej. A co to jest i do czego to służy? Nie wiem. Czy da się fum... Nie, nie da się. Ale za to mogę zrobić Twin Sunflowera. To się bardzo przyda, bo daje to dużo słoneczek. A rzeczy, które są położone tu, nie wiem, służą do postawienia to na tym? Czy nam blokują to, czy co? Nie wiem. Jeśli oglądaliście wczorajszy odcinek, to wiecie, że odblokowaliśmy właśnie coś takiego. Tak, to ma na celu blokowania nam. Zgadza się. Jak walnutowego peashootera, który jest już czymś innym niż Fusion, bo rzuca walnutami. Może być trochę za głośno, bo robi to hałas w dużych ilościach. Ale przetestujemy sobie teraz połączenia Fushrooma. Sunflower na razie ma tylko jedno połączenie, czyli ze Sunflowerem. I teraz spróbujemy użyć fasolki. I no jak zwykle możemy sobie coś takiego dać. Ale co to daje, to nie wiem. Fushrooma się ulepszyć nie da. Z kartami nadal nie wiem, co się robi. O nie. Czy będzie mały Puffshroom? Z jaki Puffshroom? Fushroom? Nie. Czyli nadal zostawiamy się przy klasycznym... Normal... Dlaczego fasolkę da się postawić na tym, czym by się nie chciało? No nie. Idą zombie. I odblokowaliśmy oczywiście jeszcze wczoraj taką fuzję, czy tam nie wiem, co to jest.
Oczywiście strzela trzema groszkami naraz. Nie, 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 nie. Nie ma słoneczek. A my tak potrzebujemy tych słoneczek. Oczywiście mamy też, też coś takiego jak barykada z właśnie tym. Tylko właśnie jak używać też tego Fushrooma. Czy Fushroom to jest po prostu na... Nie pamiętam jak to było z tym zombie. Na tym, na te zombie, co mają drzwi. Jeśli tak, to jest trochę dziwne, bo mamy już walnutę, ale możemy spróbować. Ojejku, ale ścięło. To już wiemy, że Puffshroom bardzo zacina grę. Ojejku. Walnuta z czymś innym nie da się zrobić. Czyli musimy po prostu usunąć tego Fushrooma, bo bardzo ścina grę. Już wiemy, co robi Fushroom. Ścina grę. To jest bardzo dużym minusem. Fasolka może być postawiona gdziekolwiek. O nie. Dajcie mi więcej słoneczek. Już wiem, co robi to, co zombie właśnie gryzie pod walnutem. To po ugryzieniu leczy, bo widać, że za tym zombie znajdują się jakieś promienie. Okej. A co robi to? Można zamienić miejscami? Nie, można... Tak, można zamienić miejscami, co ja robię? To wróć, wróć. Walnut, walnutem nie wygląda zbytnio dobrze, ale za to mamy ścianę przeciwko walnutowi. O nie. Ja tu gadam, a nam rośliny zjedzą.
Nie, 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 nie. Modyfikacja powinna... Ta modyfikacja znaczy powinna być łatwa, a nie trudna. Ostatnia flaga. Możemy się cieszyć. Dawajcie mi więcej walnutów, bo tutaj się przegrywamy. Zobaczymy jeszcze na szybko, czy da się coś zrobić. Nie. Bo musimy pierwsza kosiarka utracona. Dobrze. I koniec. Dobrze, już wróciłem po chwilowej przerwie. jeden cztery. Jeszcze tylko jeden poziom. Licząc z tym i już. I to są wszystkie rośliny. Na szczęście mamy jeszcze... O nie! Więcej przeszkadzających rzeczy. Tylko nie to. Z puffshroomem. Co to jest? To wygląda jak... Jakby Peashooter miał depresję z... Tylko że się przefarbował na szaro i na fioletowo. A puffshroom da się z czym? Z walnutem. Proszę mi dać walnuta. I to tak wygląda. Mamy oczywiście jeszcze Sunshrooma, którego powinienem postawić na początku gry. To jest noc, a nie dzień. Ściano z walnuta, pomóż, bo mi zjedzą tu tego mm, biednego puffshrooma, który może nie jest zbytnio potrzebny, ale dla mnie jest. Nie stać mnie na walnutowego peashootera. Więcej słońca potrzebuję. Myślę, że to nie będzie działać. O, jest przyspieszenie, to przyspieszmy rozgrywkę. Myślę, że to z grzybami nie będzie działać tak, że po prostu grzyb... O, o.
Źle, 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 bardzo źle. O nie, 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 nie. No i przegrałem. Grzyby poszły spać, tylko nie to. Tylko małe puszrumy przy naszych rzeczach. A co to jest to na górze? Jejku, ale tu się dużo rzeczy dzieje. Aż za dużo. Nie. To miało być łatwe. No i z dużego ogrodu zrobił się mały. Wszystko zje, zjedli. Niestety. To jest tak za nubski gameplay. Coś czuję, że ta gra może nie być łatwa w przyszłości. Co ten walnut, co ten pea shooter walnutowy tak szybko strzela? O nie, o nie, o nie, o nie. Pomocy, pomocy. Nie! Po raz pierwszy przegraliśmy. Powtórzymy poziom. Ja nie mogę od tak długiego już odcinek trwa dziesięć minut. Myślałem, że będzie krótszy. A tu jest dłuższy odcinek.
The zombies are coming.
I, idą zombie, a ja nie jestem zbytnio jeszcze przygotowany. Zombie z wąsem. Dobra. Spróbujemy tego walnutowego. Pomocy, pomocy. Znowu przegraliśmy. No i jeszcze nie przegraliśmy, bo tylko kosiarkę straciliśmy, ale dla mnie to jest trochę jak przegrana. Bo nie umiem grać bez jednej kosiarki. Nie, nie, nie. Tylko nie to. Idą kolejne zombie, a ja nie daję rady. O nie, zombie mi się dobijają od środka. Nie. Kolejny raz przegraliśmy. Zapomniałem przecież, że mamy młotek. Czyli tu już jest ciężej, nie tak jak na samym początku. Może lepiej będzie pod sunflowery i sunshroomy. Tak będzie o wiele lepiej.
Are coming.
Idzie zombie z wąsem, którego będziemy musieli powstrzymać od zjedzenia walnutów i inne takie tam. Ale idzie pierwszy imp, a imp to jest jeden z problemów dla mnie. Bo, bo to znaczy, że jak imp mi zje walnuta, a na szczęście nie zjadł, bo postawiłem obok niego mojego puffshrooma, to by było bardzo źle. Z czymś się da połączyć sandrowanie. A czy... O! Udało się i mamy coś takiego. O nie, nie, imp się dobija. Ja nie mogę. Nie, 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 nie. Stój, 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 stój. Stój, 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 stój. Stój. Stój, zombie, stój. Nie. Nie. Przegraliśmy. Chyba. O ile zombie się nie dostanie do domu. Niech zacina tą grę, wolę, żeby ten screen door się nie dostał do środka. A to jeszcze nie koniec gry. Już się tego boję. Nie zjadajcie mi mojego walnuta. Ja nie mogę. Ale zacina. Usuniemy już tego Fushrooma. Ojej, ale hałas. Za duży hałas. Nie. Nie, kolejny raz przegraliśmy. Młotek. Czemu on nie działa? Po raz kolejny. Myślałem, że ta modyfikacja będzie o wiele łatwiejsza. Wiem, że mówię to kolejny raz, ale to jest trochę za trudne. Spróbujmy jeszcze raz. Mhm. Wszystko idzie po mojej myśli, jak na razie. Bo nie sądzę, żeby dalej tak było.
Szybko pokonajcie tego zombie z wąsem. Jest wszystko dobrze. Byleby nie było później źle. Bo jak... Walnutowy puffshroom. Szybko, szybko. Dobrze. Ech, nie to chciałem zrobić. Nie, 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 nie. Młotku, czemu nie działasz, działasz tak, jakbym chciał? Czemu? Lepiej będzie inwestować w pea shootery. Zaczynam się bać tej modyfikacji. Nie. Kolejny raz zombie dotrze mi do domu? Jak? Jedz, jedz dobrze, jedz. Atakuj go po szurumie. Ojej. Jest źle, bardzo źle. Przegraliśmy po raz kolejny. Nie. Zombie zjadło nam mózg, a młotek nadal działa. Ojej. Potrzebuję dużo słońc.
The zombies are coming. Brains.
Potato mine.
Najgorzej jest, że nie rozumiem tego wszystkiego. Nie! Impie, dlaczego? Nie! Nie! Co tu zrobić? Jest dzień. Nie mogę. Nie! Po raz kolejny. To będzie chyba ostatnia próba, bo przez ten jeden poziom odcinek sam trwa już dwadzieścia minut prawie. Walnacie, czemu mi nie pomagasz? Kolejny raz. Wiecie co? Co? Może się dzisiaj jeszcze pojawią dwa odcinki, bo ten odcinek już się dosłownie kończy, bo ten poziom mnie rozwalił. Wiem, że trochę krótko było. Tu mamy jeszcze achievementy, nie wiem sam za co. Chyba chodzi o tu Good Morning i Walnut Bowling. Wiem o tym, więc się z wami żegnam. Pa.